Moi drodzy, jeżeli dinozaury by kiedykolwiek powróciły na Ziemię, to pamiętajcie, lekcja pierwsza i ostatnia najważniejsza. To jest nauczyć się takiego gestu. Jak się nauczycie tego, to żaden dinozaur was nie zeżre. Kiedy Steven Spielberg wydał swój pierwszy Park Jurajski w 1993 roku, na świecie panował szał na dinozaury. A przynajmniej w Polsce miałem kilka lat i sam w nim brałem udział. Spielberg zachwycił się efektami specjalnymi. Pierwszy raz na ekranach mogliśmy zobaczyć olbrzymie dinozaury, ale nie zapomniał także on o efektach praktycznych i część ze scen jest właśnie realizowana w takiej formie w tym już prawie 30-letnim filmie. Spielberg jednak w przeciwieństwie do swojego wieloletniego przyjaciela nie zapomniał, że jednak najważniejszymi elementami każdego filmu są jego bohaterowie, a nie tylko efekty specjalne. Dlatego osoby, które oglądały pierwszy Park Jurajski nawet wiele lat temu i nie przypominały sobie go w międzyczasie, nadal pamiętają bohaterów granych przez Sama Neilla, Jeffa Goldbluma czy Laurę Dern. Bo Park Jurajski to było kino nowej przygody, kino, które tak naprawdę sam zapoczątkował Steven Spielberg, ale w nowym, świeższym wydaniu. Potem mieliśmy drugą część, Zaginiony Świat Jurassic Park, który w opinii wielu jest jednym ze słabszych filmów w franczyzie, ale ja nadal żywię do niego duży sentyment, ponieważ główną rolę przejął tam Ian Malcolm grany przez Jeffa Goldbluma i nadal darzę ciepłymi wspomnieniami ten film. Za trzecią część cyklu już nie brał się Steven Spielberg i widać to było już na pierwszy rzut oka, że film po prostu był bez polotu. No i dostaliśmy nową trylogię Parku Jurajskiego, właściwie Jurassic World, którą właśnie zapoczątkował reżyser także tego najnowszego filmu, czyli Colin Trevorow. I powiem wam szczerze, że może moja fascynacja dinozaurami z dzieciństwa już przeminęła, ale mimo wszystko byłem ciekaw, jak zostanie przedstawiona historia parku rozrywki z dinozaurami, które wymykają się spod kontroli dla nowego pokolenia. I nie nazwałbym się fanem tego nowego Jurassic World. Właściwie ten pierwszy film był dla mnie taki okej, obejrzało się to, było nawet i przyjemnie, był tam charyzmatyczny Chris Pratt, no i to tyle. Natomiast kiedy zobaczyłem drugą część Fallen Kingdom, no to poczułem się całkowicie odepchnięty przez tą franczyzę. Ale kiedy ostatnio myślałem o tym filmie, pomyślałem sobie, hej, to jest już piąta odsłona tej franczyzy. Warto było pójść jednak w jakieś inne elementy niż znowu wyspa, z której wydostają się dinozaury i zżerają ludzi. Więc muszę przyznać po czasie, że pomimo wielu głupot i tak dalej, nawet i doceniam tą próbę. Chociaż jest ona nieudana w Fallen Kingdom, to jednak próbowali oni zrobić coś innego.
No i doszliśmy do momentu Kurwa. No i doszliśmy do momentu zakończenia całej właściwie historii tych 6 filmów, nie tylko tej trylogii Jurassic World, no ale też właśnie tych pierwszych filmów, czyli Jurassic World Dominion, choć ja na to mówię domino, bo ten film się właśnie sypie jak takie domino. Zgodnie z modą na to, żeby przywracać rzeczy, które kiedyś tam się udały i może takie stare dziady jak ja to jeszcze pamiętają, twórcy postanowili poza tą obsadą, którą mieliśmy w poprzednich częściach, czyli poza Chrisem Prattem i Bryce Dallas Howard, wrzucić nam starą obsadę znaną z pierwszego filmu, więc powraca Laura Dern, powraca Sam Neill, no i powraca także Jeff Goldblum, którego okazję mieliśmy zobaczyć dosłownie chyba w jednej scenie w poprzednim filmie. I akcja całego filmu toczy się dwutorowo. Można by wręcz powiedzieć, że to są dwa filmy w jednym. I aby nie zdradzać za wiele, to powiem, że jedna z tych historii jest nudna, a druga jest potwornie głupia. Jestem pod wielkim wrażeniem, że twórcy w filmie, gdzie jest masy scen pościgu, ucieczek, jakichś, wiecie, scen akcji po prostu, potrafili go zrobić tak cholernie nudno. To wydawało mi się tylko, że Michael Bay potrafi coś takiego zrobić, zwłaszcza te jego najnowsze produkcje, w których dzieje się dużo, są mega wybuchy i w ogóle, ale oglądasz to i właściwie się nudzisz cały czas. Brawo, Park Jurajski, brawo. Jeżeli ktoś z Was widział poprzednią część i pamięta zakończenie, gdzie nagle dinozaury ruszyły w świat i zaczęły podbijać go, no to niezbyt wiele zostało z tego w tym filmie. Później jednak twórcy stwierdzają, że hej, przecież to nie będzie wtedy Jurassic World, więc może wrzućmy bohaterów z powrotem na jakąś wyspę. Tym razem nie z parkiem rozrywki, ale po prostu z złą korporacją i ich laboratorium, gdzie trzymane są dinozaury. Patrząc na niektóre momenty tego filmu, to ja się poważnie zastanawiałem, mówię, do jasnej cholery, oni chyba nie mieli tam scenariusza, bo ten film, nie wiem, czy tak macie czasem, ale czasami jak ogląda się jakiś film, który jest kiepsko zmontowany, bo ten film też jest właśnie kiepsko zmontowany, kiepsko to się wszystko jakoś rozkłada nam w czasie na tym ekranie, nie widać jakby tego takiego, wiecie, że ten film płynie, bo dobrze zmontowany film, dobrze zrobiony film to właściwie płynie nam i choćby trwał 3,5 godziny czy 4 godziny, to po prostu płyniemy sobie przez niego gładziutko. W tym filmie tak nie ma. I tak się zastanawiałem, czy tam sceny były dopisywane jedna po drugiej, bo dla mnie to tak osobiście wygląda, że nic nie wynika z niczego, no i wszystko jest właściwie dziełem przypadku i bohaterowie gdzieś tam się spotykają, bo hej, tak wymaga fabuła.
I oczywiście miałem ten taki zastrzyk nostalgii, który trwał całe 3 minuty, kiedy zobaczyłem po raz pierwszy trójkę właśnie bohaterów, których pamiętam z klasycznego filmu razem, ale później zacząłem ziewać. Ale taką rzeczą, żeby wam pokazać, jak twórcy mają w dupie własne wcześniejsze jakby zamysły fabularne. Nie wiem, czy pamiętacie ten wątek. W pierwszym filmie, no i w drugim też było tak, że Chris Pratt wystawiał tą łapę do dinozaurów, ale tylko do raptorów, ponieważ on te raptory wychowywał od małego. On był tam było mówione, że on jest takim samcem alfa w stadzie, tak? Dlatego te raptory go nie atakowały, tylko go szanowały, wręcz mu nawet pomagały, tak? No i była tam też ta raptorka Blues, tą bardzo, bardzo ważna, bardzo ważna postać <laughs> w tym filmie. Już mi się przypomniało, jak Chris Pratt obiecuje coś temu dinozaurowi. Dobra, nieważne. No więc było to jakoś wyjaśnione. Głupie, bo głupie, no ale okej, mamy jakieś wyjaśnienie. I twórcy zapomnieli o tym całkowicie. To znaczy, mają na to wywalone, tak? Mają na to wywalone, że to było tylko w związku z tymi raptorami, ponieważ on je wychowywał od małego, on je szkolił, więc one widziały w nim właśnie samca alfa. Nie! Teraz machanie łapą jest jakimś Jedi Mind Trickiem, do którego po prostu Chris Pratt podchodzi do każdego dinozaura, macha tymi łapami na prawo i lewo, żaden mu nawet palca nie odgryzie, ba! Nawet inni bohaterowie, którzy gówno mają z tym wspólnego, nigdy nie szkolili żadnych dinozaurów, nie byli treserami dinozaurów jak postać grana przez Chrisa Pratta, pod koniec tego filmu nagle też zaczynają machać tymi łapami. What the fuck? Co to jest za lenistwo? No przecież to wy sami to wymyśliliście, przecież twórca był też twórcą pierwszego filmu do jasnej cholery i robi trzeci film. Do jasnej cholery. Dlaczego nie trzymasz się własnych założeń? I zakończenie tego filmu. Jako że ma być to jakieś podsumowanie, no to ma być ostatni film. Powiedziane jest, że na razie nic nie będzie, nie będzie kontynuacji, tak? Bo już tam chyba nikt by się nie zgodził, bo nikomu widać, że się nie chce w tym grać, no. Nie chce się w tym grać, ale czeki były dobre, stara obsada pewnie dobry dostała czeki, nowa obsada podpisała z góry na 3 części, to musieli zagrać. No i tak to wyszło, ale no wiecie, nie ma jakiejś takiej klamry, jakiejś takiej konkluzji konkretnej, tak? Żeby jakoś to zamknąć, no. Jeszcze sceny, gdzie ludzie na przykład chodzą między dinozaurami i to nie tam jakimiś roślinożernymi, tylko tymi małymi skurwielami, co zżerają ludzi i sobie głaszczą je w parkach. What the fuck, no. Serio? Dałbyś dziecku pogłaskać dinozaura, nie? Idź tam do raptorka, idź, idź, idź sobie pogłaszcz. Kurde, co za bzdura. Ktoś by pewnie powiedział, no ale co ty się czepiasz, no te filmy takie są, no przecież to ma być rozrywka, tam nie trzeba, po co, wyłącz myślenie, jeden z najfajniejszych tekstów, wyłącz myślenie, to takie głupoty, żeby tam się pobawić. No niby tak, ja też tego typu filmy nawet lubię, ale ten po prostu nie ma w sobie nic, nie ma żadnego zaangażowania z jakiejkolwiek strony, ze strony aktorów, reżysera, ze strony scenarzystów, a akurat współscenarzystą jest reżyser, więc tutaj nie ma w ogóle zaangażowania. Ten film nie ma żadnej duszy. To jest po prostu produkt sklecony na kolanie I przez to mnie to frustruje, bo to jest znak, bo te filmy zarabiają. Te filmy zarabiają kupę pieniędzy. Zaraz pewnie okaże się, że ta nowa część pobiła jakieś rekordy. One zarabiają, więc to są znaki dla tych studiów, dla tych wielkich wytwórni, że na cholerę pisać jakieś scenariusze, wkładać w to pieniądze, wkładać w to czas. Nie ma sensu tego robić, bo ludzie łykają to wszystko. Łykną to, że to jest po prostu zrobione na kolanie, dorzućmy efekty specjalne, dorzućmy trochę ze starej obsady, to przyjdą dziady, co to pamiętają te pierwsze części, dorzućmy, mamy tych z nowej obsady, no to już ich ludzie znają, to też przyjdą. Nie trzeba się w ogóle starać dla tej widowni, bo to jest przecież popcorniak, to nie musi w ogóle nic sobą reprezentować, poza tym, żeby Micha się dzieciakom cieszyła, że dinozaury skaczą po ekranie. No kurwa, no. Nie wiem, ja staram się często wypierać z pamięci te rzeczy, ale tak leniwie zrobionego filmu dawno nie widziałem. Rzeczy dzieją się, bo tak, nieważne, nie pytaj dlaczego się coś tam dzieje, jak to się stało, że bohaterowie nagle na siebie trafiają. Tak jest, po prostu. Się aż zagrzałem. Wiecie co? Idę sobie oglądać ten dobry Park Jurajski i wam też to polecam. Dziękuję wam bardzo. W komentarzach możecie wyrazić swoją opinię, oczywiście o najnowszym Jurassic World, już ostatnim, dzięki Bogu. Trzymajcie się, kłania się Ormando. Cześć.